Zgłosiła się do mnie pani Iwona, że w trakcie czyszczenia zepsuła kratkę wentylacyjną. Ja sobie tutaj kratkę teraz wezmę i pani Iwonka powiedziała mi jeszcze jedną rzecz, że mieszka w domku jednorodzinnym. Wezmę też wentylator elektryczny i jadę uratować panią Iwonkę. I w tej chwili wylądowałem w łazience u pani Iwonki. Tutaj pani Iwonka zaczęła czyścić kratkę, no i nieumiejętnie chciała zdjąć to wszystko. Zamiast to zdjąć, połamała wszystkie, znaczy nie wszystkie, tylko kilka tych łopatek. Nie wygląda to za ciekawie. Ja tego w żaden sposób nie naprawię. Zdemontuję stary wentylator, założę nowy i teraz Wam pokażę, jak to się powinno robić. Pierwszym krokiem jest zdemontowanie wentylatora. Obudowa jest już zdjęta i pamiętajcie, przed bawieniem się z prądem zawsze, ale to zawsze wyłączamy bezpieczniki. Nie możemy po prostu pracować pod prądem. U mnie bezpieczniki zostały już powyłączane i teraz wykręcamy tutaj przewody z kostki. Ten wentylator, jak już widzicie, on już ma swoje lata świetności za sobą. Raz, że wygląda nieciekawie, dwa, że słychać tutaj luz na łożysku i przez to, jak chodził, to prawdopodobnie głośno chodził. Wymieniamy na nowy i będzie zdecydowanie ciszej. Po zdemontowaniu starego wentylatora wkładamy nowy, tylko musimy wziąć jedną rzecz pod uwagę, żeby po prostu wymiar był taki sam, który żeśmy wyjęli. Czyli wkładamy sobie ten i tutaj powiem szczerze, że nawet otwory mi pasują, także nic nie trzeba wiercić. Odpowiednio ustawić. Wcześniej wyciągamy sobie kabelki, które tutaj podłączamy. No i skręcamy to. Już mamy wszystko popodłączane. Teraz elementy ozdobne maskujące przewody. Proszę bardzo. Wszystko jest popodłączane, jest ładnie. Tutaj specjalnie wybrałem taką osłonkę z tego względu, że już tę dziurę zastałem tutaj. No nic nie mogłem z nią zrobić. Ta osłonka zrobi taką robotę, że uważajcie.
Dziura zakryta, powietrze wpada sobie tędy, jest wyciągane na zewnątrz. W domkach jednorodzinnych możemy sobie pozwolić na tego typu wentylatory. W blokach niekoniecznie, z tego względu, że tam jest wentylacja przeznaczona do wyciągu grawitacyjnego. Tylko pamiętajcie, w tych wyciągach grawitacyjnych trzeba co trzy miesiące zdjąć kratkę, umiejętnie zresztą, i wyczyścić ją tak, żeby była drożna. To tyle. Cześć! Hej, jeszcze jedno. Jeśli podobało Wam się wideo, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie obserwujecie tego kanału, to najedźcie myszką tutaj i kliknijcie przycisk subskrybuj. Może macie dla mnie jakieś tematy, potrzebujecie porady przy drobnych naprawach, remontach, dajcie znać w komentarzach.